O'Neill Funding Corporation.
Fundacja O'Neilla.
Adams Tool and Die.
Farbiarnia Adama.
Ah, I should have known.
Powinienem był się domyślić.
Sir? Chucky Saul and Buzz Bronski, they have some history together.
Nie rozumiem. Chucky Saul i Buzz Bronski prowadzili od 10 lat wspólne ciemne interesy.
They were partners in Dummy Corporation set up over 10 years ago.
Jest jeszcze trzeci wspólnik.
The third director was one Salvatore Valestra.
Niejaki Salvatore Valestra.
Sal's having company tonight.
Chyba złożę mu wizytę.
Don't wait up.
Nie czekaj z kolacją.
Meaning, I trust, that once you're done with him, you'll be seeing her?
Mam nadzieję, że potem spotka się pan z nią.
You think you know everything about me, don't you?
Sądzisz, że wszystko o mnie wiesz?
I diapered your bottom. I bloody well ought to.
Zmieniałem panu pieluchy, więc chyba powinienem...
Sir?
Proszę pana.
Well, you're wrong.
Mylisz się.
Andreas father.
Ojciec Andrei?
You know how much I've always wanted to see Europe, Bruce, and Dad has business there next week.
Przecież wiesz, jak bardzo chcę pojechać do Europy. Tata jedzie tam w przyszłym tygodniu w interesach, podobno to bardzo ważna sprawa i nic mi jeszcze o tym nie mówił, więc nawet nie wiem, kiedy wrócimy.
It's some sort of hush-hush deal. He won't tell me a thing. He can't even say when we're coming back.
Will you at least let me try to talk you out of it?
Czy na pewno nie wyperswaduję ci tego pomysłu?
Bruce.
Wait, please.
Zaczekaj.
Oh, never mind.
Zresztą mniejsza o to.
I'm no good at this.
I tak nigdy się na to nie zdobędę.
Here.
Proszę.
You'll get the idea.
Na pewno domyślisz się, o co chodzi.
What do you say?
Jaka jest twoja odpowiedź?
Of course I will.
Oczywiście, że tak.
I never thought this would happen.
Nie sądziłam, że spotka mnie takie szczęście.
I always felt like I'd thrown you a curveball, like you never knew what to do with me because I wasn't in the plan.
Zawsze wydawało mi się, że tylko komplikuję twoje życie i zmuszam do podejmowania trudnych decyzji.
You are now.
Jedną decyzję już podjąłem.
I'm changing the plan.
Uh-oh. Looks like Dad's got company.
Wygląda na to, że ojciec ma gości.
Business type company.
Pewnie rozmawiają o interesach, choć to bardzo dziwne, bo nigdy nie przyjmował interesantów w domu.
He doesn't really see clients here, at least not at this hour. Maybe we should wait till tomorrow before we give him the good news.
Może powinniśmy poczekać do jutra z poinformowaniem go o naszych planach?
Good night, Bruce.
Dobrze. Dobranoc, Bruce.
Alfred.
Alfredzie?
It's another cave, all right.
To niewątpliwie jaskinia.
Could be as big as the house, judging from the number of bats that came out of it.
Sądząc po ilości nietoperzy, musi być ogromna.
Alfred, what's wrong?
Co się stało?
This just arrived.
To właśnie przyszło pocztą.
Left with Dad.
Wyjechałam z ojcem.
Too young.
Za młoda.
Need time.
Potrzebuję czasu.
Forget about me.
Zapomnij o mnie.
My God.
Dobry Boże.